Donald Trump, no co by o nim nie powiedzieć, to jest to człowiek, który ma trochę odklejone klepki od podłogi. Najpierw ogłasza, że spotyka się z Putinem na Alasce. Gubernator Alaski klaszcze, wszyscy mówią: ok, jest to przełom. Później Donald Trump wychodzi na konferencję prasową wczoraj w nocy i mówi, że jednak to on spotka się z Putinem, ale nie na Alasce, a leci do Rosji, bo wstyd mu jest zaprosić Putina do Waszyngtonu. Cześć, ja mam na imię Sebastian i nie wstydzę się zaprosić Ciebie na Bali, dlatego wbijaj na tę stronę internetową, ewentualnie pisz do mnie na tego maila, a powiem Ci, jak zaaplikować, żebyśmy już w październiku wszyscy razem zrobili pierwszy wspólny meetup właśnie na Bali. Więc jeżeli Donald Trump wstydzi się zaprosić Putina do Stanów Zjednoczonych, bo mówi, że musiał wysłać Gwardię Narodową, że są bezdomni, że jest to, że jest tamto, to znaczy, że Donald Trump przez ponad 6 miesięcy swojego urzędowania nie był w stanie zrobić porządku przynajmniej w Waszyngtonie, w którym na co dzień funkcjonuje. Co więcej, jeżeli jest mu wstyd, to albo chce doprowadzić do tego, żeby się Putin bezpiecznie czuł, bo wiecie, dalej jest ten nakaz aresztowania, więc jakby Putin przyleciał na Alaskę, to teoretycznie mogliby go tam aresztować. Ale może być też tak, że po pierwsze, Trump, który wycofał się troszeczkę z tej deklaracji podróży do Moskwy, powiedział, że jednak to Putin przyleci do nas, mógł tak nieopatrznie coś zdradzić, bo jest plan B, gdzie faktycznie może się okazać, że Putin trochę osra zbroję i nie przyleci do Stanów, ale zmusi Trumpa do przylotu do Moskwy. No chyba że na dzień przed wizytą Putina na Alasce Donald Trump podpisze dekret, w którym odda Alaskę Rosji. No takie rozwiązanie też jest. Ale patrząc na obecne osiągnięcia Donalda Trumpa, trzecia opcja mi najbardziej pasuje. Trump nie wiedział, jak nadać dramatyzmu całej sytuacji spotkania z Putinem, a także całej sytuacji, która dzieje się właśnie w Waszyngtonie, i pieprznął, jak zwykle, coś, czego nie przemyślał, czego z nikim nie uzgodnił.